Witam, witam. Tutaj naprawiamy Jacha. Tutaj taki głośnik przenośny, który sobie zrobiłem z Unitry. Będzie trzeba go naprawić, bo się zepsuły akumulatory. Tutaj z moich akusów i zasilaczy wybrałem najlepsze, czyli te trzy, które są najlepsze. Można z nich zrobić akusa 12 V. Dobra, połączyłem te ogniwa szeregowo, czyli tak, żeby i szeregowo, czyli że ich napięcia się dodają i wyszło, znaczy powinno wyjść no coś tam z 12 V około. No mamy już podpiętą tą baterię pod gniazdo na ładowanie, to jest zaznaczone plus, to jest minus i mam wzmaka, do którego jest podłączony plus i minus też. Czyli tutaj GDN jest minus, VCC plus. Właśnie tutaj podpiąłem wszystko, ale zapomniałem o włączniku. Więc jedną żyłę będę musiał odpiąć od tego i poprowadzić przez włącznik, przez to. Głośnik jeden jest podpięty pod kanał, nawet nie wiem, bo po chińsku chyba pisze. Plus do plusa, minus do minusa. Jeżeli tutaj chodzi o głośniki, to jak się rozpoznaje, przy okazji można zrobić, gdzie jest plus, gdzie jest minus. No, tu akurat nie piszę, więc jest tutaj dobra sytuacja. Podpinamy taką baterię i do tych kabelków, nie? Jak głośnik wychyli się do przodu, to ten kabelek, który jest przy plusie, to jest plus, a ten przy minusie to jest minus na głośniku. A jak się wychyli do tyłu, no to jest na odwrót. Mamy już wszystko podłączone tak jak miało być, czyli idzie przez włącznik. Więc tak wygląda. To jest skończony już głośnik. Tutaj ma głośnik ogólnie. Tutaj też ma głośnik. Wyłącznik ma na górze. No rączki nie ma, bo taki mały, to można tak chwycić, więc nie potrzeba rączki. Jest tu jeszcze tabliczka po... O, głośnik radiowęzłowy to jest, o. No tak. Tutaj ma jeszcze taką tabliczkę, po tej stronie jest ładowanie, plus i minus. Tutaj akurat nic nie ma. No, ale tu jest jack. Jest też potencjometr wyryty tutaj. Więc tak, no na razie tutaj nie pokażę, jak on gra, bo muszę go naładować. Jak go naładuję, to pewnie pokażę jeszcze. A jeszcze tutaj pokażę ten kabelek, jaki zrobiłem. Taki kabel zrobiłem akurat, bo akurat nie było żadnego. Znaczy nie miałem żadnego, więc taki o mam. Mam już tutaj naładowany. Tutaj kabelek nawet działa. Więc tak, więc tutaj wytłumaczę, nie? Tutaj wpinamy takie coś. O, cyk. No, wpinamy takie coś. Po drugiej stronie jest takie coś. Mierzymy miernikiem, gdzie jest plus, gdzie minus. Podłączamy takie ten. Podłączamy tutaj zasilacz, nie? Tylko takie żabki można tutaj wpiąć i się ładuje, nie? Tak ja robię akurat. Jak jest tutaj z napięciem, trzeba sprawdzić. Ustawiamy tutaj na 20 V zakres, no bo jest najbliżej. Oczywiście. Znaczy może nie najbliżej, no ale nie przekracza. Nie przekracza 12-20, więc Więc można sobie tak zmierzyć. Więc ogniwa dobrze złączyłem, są 12 V, ładowałem je. Głośnik, no gra jak gra, nie? Se gra po prostu. No. Tak sobie gra. Na tej kartce tutaj widać, jak się to połączy najprościej. W sensie ten wzmacniacz jest do 24 V, ale przy 12 też gra. Trochę gorzej, ale gra. I przy 12 V on robi moc 20 W przy 4 ohmach na głośniku. Więc no, trochę mniej niż przy 24 V robi 50 W przy głośnikach 4-ohmowych. Więc no jest trochę gorzej, ale lepiej zrobić te 12 V niż 24, bo jest łatwiej, nie? Aby się nie chciało robić. Więc tak, to jest potencjometr, czyli ta gałka do kręcenia. Potencjometr, on tutaj reguluje głośność wzmaku. To akurat jack, to jest wejście sygnału akurat, nie? Na wzmak. No akurat tutaj tak sobie porysowałem jakieś kreski, żeby nie był pusty. No więc tak, tutaj mam zaciski, mamy 6 zacisków akurat w tym wzmacniaczu. Po środku w nim jest zasilanie. 12 V akurat u mnie, minus plus. Prąd stały. I są wejścia na dwa głośniki. Ja akurat czteroomowe mam, więc ja mam moc 20 W.